W Ropczycach bramek kibice nie zobaczyli. Zupełnie inaczej było w kolejce następnej. 20 maj 2006 roku przeszedł do historii klubu. Tę datę zapamięta na długo szczególnie bramkarz Nafty Jedlicze, który wyciągał piłkę z siatki aż 10 razy. Siarkowcy nie mieli litości dla przeciwników. Strzelali bramki z karnego, po dośrodkowaniach, po kombinacyjnych, pełnych fantazji akcjach, po sytuacjach sam na sam, z bardzo bliska, z bardzo daleka, po strzałach urodziwych i przepięknych. Po wpadkach czołowych drużyn niespodziewanie przed Siarką pojawiła się jeszcze mała szansa na awans. Trzeba było jednak wygrać z dobrze grającą na wiosnę Kolbuszowianką i to na jej boisku. Mimo fatalnych warunków do gry piłkarze obu drużyn stworzyli ciekawe i bardzo emocjonujące widowisko. Na namokniętej murawie w pierwszej części dominowali kolbuszowianie, ale to Siarka mogła zdobyć jako pierwsza gola. Nieznacznie pomylił się jednak w oglądanej sytuacji Kamil Stępień. Skutecznie po przeciwnej stronie boiska uderzył natomiast Sylwester Golonka, po którego strzale z wolnego piłka zatrzymała się dopiero w siatce. W drugiej połowie napór Siarki nie malał ani przez chwilę. Niestety nie udało się wykorzystać żadnej z kilku doskonałych sytuacji podbramkowych. Nieskutecznością popisywali się nie tylko goście, ale i gospodarze. Najlepszej okazji do zdobycia gola nie wykorzystał Szalony, strzelając z rzutu karnego w poprzeczkę.
No mieliśmy tych sytuacji troszeczkę. No mieliśmy tych sytuacji, no mówię, nie miałem do zespołu, mówię, pierwszy raz nie miałem po porażce do zespołu pretensji, ponieważ tak jak mówię, no było widać, że było im po tym meczu bardzo przykro, bo żeśmy coś stracili, a przy tym włożyli no ogromny wysiłek w to wszystko. W tym momencieśmy już definitywnie stracili szansę i chyba paradoksalnie, chyba rozgrywając najlepszy mecz na wyjeździe. Chyba rozgrywając najlepszy mecz na wyjeździe, bo było widać determinację, było widać walkę, było widać to, że przyjechaliśmy grać otwartą piłkę.
Widowisko zepsuł jeden z bocznych arbitrów, raz za razem podejmujący krzywdzące dla Siarki decyzje. Wściekłość po meczu trenera Gielarka była więc jak najbardziej zrozumiała. Porażka w Kolbuszowej ostatecznie rozwiała wszelkie nadzieje na awans. Sezon trwał nadal i trzeba go było jakoś dograć do końca. W meczu z broniącym się przed spadkiem Piastem Tuczempy nie było na szczęście rozdawania punktów.
To są ludzie stąd. I oni wiedzą, że na pewne rzeczy sobie nie mogą pozwolić, ponieważ chodzą tutaj, żyją tutaj i mieszkają i pewne rzeczy sobie nie mogą pozwolić. I dlatego ja byłem przekonany, że oni będą do końca na pewno grali.
Siarka po strzałach Marcina Stępnia i Stąporskiego wygrała 2-0. Był to najniższy wymiar kary, bowiem sytuacji na kolejne gole nie brakowało.
Dużo gorzej było niestety w kolejnym meczu. Porażka w Przemyślu z walczącą nadal o awans Polonią 0-3 była w pełni zasłużona. W kolejnym meczu wyjazdowym w Nisku Siarka długo przegrywała 0-1, ale dzięki znakomitemu uderzeniu na 6 minut przed końcem Marcina Stępnia udało się przywieźć do Tarnobrzega jeden punkt. W przedostatniej kolejce spotkań, w ostatnim meczu przed własną publicznością, siarkowcy bardzo pewnie wygrali ze zdegradowanym już Strugiem Tyczyn. Najlepszy na boisku był tym razem Przemysław Stąporski, który dwukrotnie pokonał bramkarza gości. Młody napastnik zaimponował przede wszystkim przy drugiej bramce, kiedy swój dynamiczny rajd zakończył ładnym strzałem tuż przy słupku. 24 czerwca w Żurawicy piłkarze Żurawianki i Siarki zagrali o podwójną stawkę. Okręgowy Związek Piłki Nożnej pozytywnie odniósł się do prośby klubów i zgodził się, by mecz ligowy potraktować również jako półfinał Pucharu Polski na szczeblu wojewódzkim. Tym samym oba zespoły nie musiały spotykać się ponownie w Żurawicy 2 dni później. W tym wyjątkowym spotkaniu lepsi okazali się siarkowcy. 3 punkty oraz awans do finału Pucharu Polski na szczeblu wojewódzkim zapewnił strzałem w przedostatniej minucie spotkania Michał Gielarek. Sezon 2005-2006 ostatecznie zakończył się zwycięstwem Wisłoki Dębica. Podopieczni grającego trenera Mirosława Kality nie ustrzegli się kilku wpadek, ale na przestrzeni całego sezonu byli po prostu najlepsi. Siarka zakończyła rozgrywki na miejscu piątym. W 34 spotkaniach zdobyła 58 punktów, wygrała 17 razy, zremisowała 7-krotnie i 10 razy schodziła z boiska pokonana.
Myślę, że to piąte miejsce nie jest najgorsze, ale mogło być lepiej.
Jest na pewno jakiś niedosyt, bo chcieliśmy awansować do trzeciej ligi i to był główny nasz priorytet, ale niestety się nie udało.
Siarkowcy zdobyli 45 goli, 17 jesienią i 28 wiosną. W porównaniu z dorobkiem pozostałych czołowych drużyn nie ma się czym chwalić. Dużo częściej gole strzelała Wisłoka, Izolator czy dziesiąta w tabeli Kolbuszowianka. Gdyby nie rekordowa wygrana z Naftą, nasz bilans bramkowy prezentowałby się jeszcze gorzej. Dużo lepiej natomiast wyglądała gra w obronie. Mniej goli straciła tylko Stal Mielec. Oto porównanie statystyczne dokonań piłkarzy z Tarnobrzega jesienią i wiosną. W drugiej rundzie zdobyli o 2 punkty więcej, strzelili także zdecydowanie więcej goli. Siarka w 9 meczach zdobyła na 27 możliwych do zdobycia punktów zaledwie 14. Bilans jesiennych meczów przy Alei Niepodległości to 4 zwycięstwa, 2 remisy i 3 porażki, zaledwie 7 bramek zdobytych i 6 straconych. Na wiosnę trener Gielarek postawił za cel przed drużyną przede wszystkim dobrą i skuteczną grę na własnym boisku. I rzeczywiście w Tarnobrzegu Siarka grała w rundzie rewanżowej zdecydowanie lepiej, nie przegrywając ani razu, strzelając 21 bramek, tracąc tylko 2.
Zupełnie inaczej wyglądała gra piłkarzy Siarki na wyjazdach. W pierwszej rundzie siarkowcy zdobyli na obcym terenie 14 punktów, wiosną zaledwie 8, wygrywając tylko 2 razy i strzelając zaledwie 7 goli. Wydaje się więc, że właśnie słaba gra na wyjazdach wiosną i zbyt dużo straconych punktów u siebie jesienią sprawiły, że w kolejnym sezonie Siarka nadal będzie występować w czwartej lidze. Podobne zdanie ma na ten temat trener Gielarek.
Mieliśmy szybkiego zespołu. Brakowało nam przede wszystkim bocznych pomocników i napastników. I tu mówię, czy ten, czy ten, czy ten, oni byli wszyscy mniej więcej mieli jednakowy potencjał. Myśmy byli prości do rozszyfrowania, bo po prostu musieliśmy z tą piłką gdzieś dojść do szesnastki, no a jak zanim dojdziemy do tej szesnastki, to możemy ją stracić, prawda? I tak to wyglądało. Trzeba było mieć dwóch, trzech zawodników, którzy są po prostu no, szybcy, prościej się z nimi gra, łatwiej i skutecznie przede wszystkim.
A oto garść pozostałych statystyk. Najwięcej spotkań wygrały oba dębickie kluby, Wisłoka i Iglopol. Najmniej zwycięstw, zaledwie po 4, zanotowały drużyny Nafty i Rafinerii. Najrzadziej schodziła z boiska pokonana Wisłoka Dębica. Rzadko przegrywały również Izolator i Sokół. Drużyna z Niska była zespołem remisów, bowiem to jej mecze najczęściej kończyły się wynikiem nierozstrzygniętym. Najmniej remisów było w meczach z udziałem Strugu Tyczyn. Najlepiej grającą na własnym boisku drużyną była Wisłoka. Na uwagę zasługuje zaledwie 6 straconych goli w meczach u siebie Stali Mielec. Dobrą grę na własnym boisku piłkarze Wisłoki łączyli z niezłą grą na wyjazdach, gdzie przegrali zaledwie 3 razy. Najwięcej goli padało w meczach Wisłoki i Kolbuszowianki. Najrzadziej piłka wpadała do bramki, gdy grali piłkarze Stali i Unii Nowa Sarzyna. W meczach Siarki padło 72 gole, najwięcej w ostatnim kwadransie meczu. Siarka strzelała w ostatnich minutach sporo goli, ale też i sporo goli straciła. Królem strzelców czwartej ligi został Robert Szalony z Kolbuszowianki Kolbuszowa. Marnie na tym tle prezentuje się dorobek strzelecki naszych piłkarzy. Najlepszymi strzelcami Siarki byli dwaj napastnicy Paweł Krzemiński i Przemysław Stąporski, ale udało im się strzelić zaledwie po 7 goli. Jako jedyny we wszystkich spotkaniach zagrał Jakub Łuczakowski. Zrozumiałe więc, że to on z wszystkich piłkarzy Siarki przebywał najdłużej na boisku. Dla wielu kibiców transfer tego piłkarza był sporym zaskoczeniem. Urodzony w Stalowej Woli Łuczakowski swoimi występami szybko zdobył sympatię bywalców stadionu przy Alei Niepodległości. To piłkarz uniwersalny, najczęściej grywał jako prawy obrońca, od czasu do czasu jako prawy pomocnik, a w jednym ze spotkań zagrał także na lewej stronie obrony. Jest piłkarzem lubiącym atakować, szybkim i nieustępliwym. Zdobył jednego gola, ale mógł znacznie więcej, bowiem sytuacji ku temu nie brakowało. Śmiało można transfer tego gracza uznać za bardzo udany.
Cały sezon na pewno udany. Chłopak o tam charakterze na pewno walczaka. Kilka ciekawych meczy, kilka też słabszych. No ja mówię, ja mogę go bardzo, bardzo pozytywnie ocenić z mojej perspektywy, a więc gry w tej rundzie wiosennej.
32 mecze, wszystkie w pierwszej jedenastce rozegrał Janusz Chynowski, jeden z najbardziej doświadczonych graczy w zespole.
Jesienią Chynowski najczęściej ustawiany był w obronie, gdzie radził sobie bardzo dobrze. Wyraźnie jednak brakowało go w środku pola. Trener Gielarek słusznie przesunął go z korzyścią dla gry ofensywnej ponownie do linii pomocy, gdzie czuje się najlepiej i może pokazać wszystkie swoje walory. Chynowski, mimo już zaawansowanego wieku i nie tej szybkości co dawniej, imponował spokojem, ciągiem na bramkę. Kiedy trzeba, potrafił przytrzymać piłkę, rozegrać czy groźnie uderzyć z dystansu. Tylko w trzech spotkaniach nie pojawił się na boisku Przemysław Stąporski. Piłkarz ten 20 razy wchodził w pierwszej jedenastce, a 11 razy był jokerem, pojawiającym się na boisku z zadaniem ożywienia poczynań ofensywnych zespołu. Właśnie wchodząc na podmęczonego przeciwnika, prezentował się najlepiej. Dużo gorzej grało się młodemu napastnikowi, gdy wychodził w pierwszej jedenastce. Trener Gielarek jakoś nie do końca był przekonany do tego napastnika, jednak po zniknięciu Bednarza trochę z konieczności zaczął częściej korzystać z usług Stąporskiego, a ten w kilku meczach udowodnił, że potrafi grać w piłkę i strzelać gole. Szczególnie młody napastnik Siarki zaimponował pod koniec sezonu, kiedy wywalczył pewne miejsce w składzie i strzelił kilka ważnych bramek i obok Pawła Krzemińskiego z 7 golami został najlepszym strzelcem zespołu. Jego atuty to na pewno szybkość, waleczność i nieustępliwość. Minusem jest zbyt indywidualna gra, duże wahania formy i mimo wszystko słaba skuteczność. Paweł Krzemiński to napastnik, na którym opierać się miała gra ofensywna zespołu Siarki. Niestety tego sezonu nie zaliczy do udanych. 30 meczów, ponad 2200 minut biegania po boisku i zaledwie 7 goli.
Pawła troszeczkę tłumaczy troszeczkę to, że jednak Paweł no, boryka się z jakimiś tam urazami. No mówię, nie jest to chłopak jakiejś tam potężnej konstrukcji. Natomiast mówię, można się było spodziewać tego, że bramki będzie strzelał, nie strzelał i stąd może taki lekki niedosyt.
Na marną liczbę goli tego piłkarza miała wpływ także słaba postawa pomocników, szczególnie bocznych sektorów boiska.
Na Pawła ktoś musi zagrać z lewej strony, ktoś musi zagrać z prawej strony, ktoś musi uderzyć, żeby Paweł mógł dobić. Po prostu taki typ zawodnika jest. No, jego się już na pewno nie zmieni, jego nie zmieni się waleczności i szybkości, natomiast inny będzie 24 godziny na dobę trenował i nie będzie miał tyle sytuacji, co Paweł Krzemiński na przykład. No i to jest właśnie to, że trener ma zawsze nadzieję, że taki zawodnik w końcu wcześniej czy później musi być skuteczny. No.
Również 30 występów zaliczył Kamil Stępień, z tym, że w pierwszym składzie pojawił się zaledwie 11 razy. Pierwsza runda w wykonaniu tego zawodnika była bardzo słaba, druga znacznie lepsza. Na wiosnę w każdym meczu pojawiał się na boisku i nareszcie w kilku z nich pokazał się z dobrej strony. Nabrał pewności siebie, częściej szukał dryblingów i wykorzystywał swoje największe atuty, czyli szybkość i dynamikę. Nie przekonał jednak do końca swoimi występami trenera Gielarka.
No dla mnie największa zagadka, ponieważ Kamil miał i możliwość i występowania i od pierwszej minuty, i w końcówkach, i w przerwie, i był zmieniany, i był wprowadzany. Może się znajdzie trener, który mu znajdzie pozycję. Ja na dzień dzisiejszy no nie mogę mu gdzieś w jakiejś określonej pozycji znaleźć.
Łukasz Szymański, mimo jeszcze stosunkowo młodego wieku, to już piłkarz doświadczony. Widzieliśmy go jednak już w dużo lepszej dyspozycji. Być może powodem słabszej postawy były częste zmiany pozycji.
Dla mnie Łukasz jest zawodnikiem, który może wejść praktycznie na każdą pozycję w każdej chwili i jest dla mnie bardzo dobrym zmiennikiem. I mówię, bo jest to chłopak jakiś tam ułożony technicznie, jest to chłopak, który umie się zachować na określonej pozycji na boisku, potrafiący od czasu do czasu strzelić.
Najczęściej w tym sezonie grywał na prawej pomocy, gdzie nie do końca dobrze się czuje. Dużo lepiej Szymański prezentował się, gdy grał w ataku. Braki w szybkości nadrabiał dobrym zastawianiem się i niezłą grą tyłem do bramki. O jego uniwersalności świadczy choćby fakt, że całkiem udanie w meczu z Wisłoką zadebiutował jako prawy obrońca.
Zupełnie poprawnie na tej pozycji gra. Może sobie znalazłem zawodnika do rywalizacji dla innych.
Najlepsze w jego wykonaniu było jednak 45 minut meczu z Naftą. Zagrał jako napastnik i był nie do zatrzymania. Zaliczył dwie asysty i sam strzelił cudowną bramkę na 10-0. Jacek Leptacz wszystkie 28 meczów rozegrał w pełnym wymiarze czasowym. Podobnie jak Janusz Chynowski grał zarówno w pomocy, jak i w obronie. Z tym, że akurat w przypadku Leptacza wydaje się, że optymalną jego pozycją jest środek obrony. Tam mógł wykorzystać swoje doświadczenie, siłę, Leptacz dobrze się ustawia i świetnie gra głową. Potrafi także włączyć się kiedy trzeba do akcji ofensywnej. Piłkarz, który zawsze walczy z ogromnym zaangażowaniem.
Dla niego nie jest ważny mecz, czy to jest z pierwszą drużyną, czy z ostatnią. On traktuje to poważnie. Wszystkich przeciwników.
Skutecznie egzekwował rzuty karne, choć tutaj psuje statystykę niewykorzystana jedenastka w meczu wyjazdowym z Sokołem Nisko. Marcin Pietrucha to lewonożny obrońca lub pomocnik. Piłkarz szybki, wyróżniający się techniką, lubiący grać do przodu, uwielbiający drybling. W pokazaniu pełni umiejętności przeszkodziły mu drobne, acz uciążliwe kontuzje, ale w meczach, w których zagrał, nigdy nie schodził poniżej pewnego poziomu, a w kilku spotkaniach był najlepszy na boisku. Pietrucha to w ogóle jeden z najbardziej utalentowanych graczy, który poradziłby sobie spokojnie w wyższej klasie rozgrywkowej. Czy transfer tego zawodnika do trzeciej, a nawet drugiej ligi, o którym mówi się od dawna, będzie miał miejsce tego lata? Jeśli Siarka myśli o awansie, powinna zrobić wszystko, by Pietruchę zatrzymać u siebie. Z drugiej strony, jeśli piłkarz chce coś w futbolu osiągnąć, to najwyższy czas, by pomyśleć o zmianie klubu na zdecydowanie silniejszy. Mirosław Kabata to młodzieżowiec, na którego trochę z konieczności postawił od początku sezonu trener Dąbrowski. Podobnie jak w przypadku Kamila Stępnia, pierwszą rundę miał bardzo słabą. Bardzo często sprawiał wrażenie, jakby nie wiedział, co ma robić na boisku. W drugiej grał lepiej, choć nie do końca spełnił oczekiwania trenera Gielarka. Strzelił 3 bramki, ma ciekawy drybling, musi jednak zdecydowanie poprawić grę w obronie i grać bardziej zdecydowanie i twardo.